Idziemy pozdrowić, chodź Kasia.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
To jest Kasia, nasza nauczycielka jazzu.
To jest Kasia, nasza nauczycielka od jazzu. I co?
I to jest Janek. I to jest Cleo.
Y, <laughs>
I tam jest kamera, tam jesteście wy. Dzień dobry.
Cześć.
Bawcie się.
Bawcie się dobrze. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić z nami. No, pa, pa.
To jedziemy do domu.
Idziemy, tak, dobra. Tak jeszcze raz, tak. Piątka, tak. E, spróbuj się ustawić jedno. Stoimy tak.
Tak. I teraz nie podawaj pierwsza ręki.
Przeciwko sobie.
Niech Janek ci złapie za tą rękę, a ty za nim pójdź. I krok, krok, hop.
Tu i druga.
I
Tak, super.
I start. Musisz ustać.
Nie, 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 ja wiem.
Stój na dwóch nogach.
Za dwie, dwie nogi mocno. No.
Tak, mów.
I uderz. Hop. Hop. I pum, pum. I hop. I je, musisz dać jeden palec. Jeden palec. Bo jest taka tam...
A, tu.
No jeszcze raz. I to jest raz i dwa i trzy.
Czyli tak idziemy tak. Pierwszy jest slow, slow.
Siedem, tak, tak. I jest raz i dwa i trzy. No już od tego.
Tak, tak. Jeszcze raz, idziemy.
I wolny, wolny i bum, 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 bum.
Wolny.
Tak, tylko musisz schować rękę.
Bum.
I z tej prostej ręki trzeba zebrać łokieć.
Tak, tak.
Mhm.
Tak i teraz.
Hop, stój. Bum.
No, ty jesteś najlepsza.
Nie, tylko prosto, prosto, prosto.
Ty jest równoważna się.
Mechanicznie. I stopa mocny, mocny palec. I bum. Tylko musisz na niego spojrzeć.
A, no tak, to nie będzie.
Tam nie będzie lustra. <laughs> Dobra, jeszcze raz mechanicznie. No. I bum. Idziesz, idziesz, i, i, hop. Tak, stopy, stopy, stopy napięte, stopy.
I.
I odepnij. Hop. Przy dół, przy dół, przy dół, przy dół, przy dół stawiasz. Od razu idziecie.
Powoli.
Tak, idziecie. Na siebie patrzycie, na siebie, na siebie.
Powoli.
I start. I hop. Troszkę wolniej, troszkę wolniej to będzie tak. I nie na X-a.
A, nie na X, no tak.
Aha. Możesz blisko sobie nogi wziąć, bo nawet lekko skrzyżować, dobra?
Tak, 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 tak.
Bez, no właśnie.
I jajko.
<laughs> Jajko.
No jeszcze raz. E, od tego wolny, wolny i szybki, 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 szybki.
Szybki, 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 szybki.
Pięć, sześć, siedem i wolny, wolny. Nie, musisz, przytrzymaj chwilę. No jeszcze raz. Sześć, siedem i wolny, wolny i bum, bum. Na drugie już musisz uderzyć, szybciej musisz uderzyć. Jeszcze raz.
A, nie gryzaj!